Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony SinPLe z kanału TreecrowTV, a przed nami kolejny odcinek serii Far Cry 3. Wybierzmy się w to miejsce. Tak, w ostatnim odcinku mówiłem, że jednak będzie przy kolejnej, zaraz obok kolejnej misji rozpocznę dalsze nagrywanie, aczkolwiek teraz wczytałem, już wrzuciłem to wszystko, więc przebiegnę. Dokonałem małego upgrade'u sprzętu. Pograłem jakieś pół godzinki około. Teraz jak widzicie leczniczych mamy jeszcze 9 dodatkowych, plus 3 zrobione już gotowe lekarstwa. Dokupiłem też nową kaburę. Wymagała ona skóry tego, no jak mu dam, pływającego rekina. O, właśnie, rekina. I było to dość łatwe, ponieważ żerowiska rekinów są porozrzucane wszędzie na zewnętrznych wodach otaczających wyspę, więc to nie stanowiło jakiegoś tam problemu. Snajperka w dłoń, dwa strzały i się udało. A teraz sprawdzimy, czy uda się zeskoczyć stąd. Fuck! Przeżyliśmy to. <laughs> Nieźle. Okej, to tak na miły początek misji. Tu mam się dostać. No, żadne wsparcie raczej nie przybędzie, ponieważ teren nie jest nasz. A szkoda. Muszę oczywiście zwrócić teraz uwagę na psy, które będę eliminował. Bardzo potrzebuję 3 kawałków psiej skóry oraz jakiegoś takiego osobnika, którego nie wiem, gdzie się znajduje. Zaraz wam pokażę, o czym dokładnie mówię. Wykonanie przedmiotu i bardzo miło byłoby zdobyć <clears throat> ładownicę. Aha, do tego potrzebuję skóry dzika. Jednej sztuki dosłownie. Jak zobaczę dzika, to się ucieszę. Portfele, tutaj jakoś tam nie za bardzo tuningowałem to, ale potrzebowałem też czegoś właśnie. Zasobnik na mikstury był, zdaje się, dość łatwy do skonstruowania. Właśnie, skóra psa. Właśnie, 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 właśnie. Ciągle powtarzam właśnie. <clears throat> Wybaczcie. Dobra. No to mamy jeszcze spory kawałek do przejścia, ale tutaj szczęśliwie jest jakaś lotnia. I tygrys! Zostaw tygryska w spokoju. Dziadu ty. Jeszcze jeden tam na górze gdzieś się czai. Gdzie on jest? Ale ma strzelbę. Ha, podpalił się sam. A, zabity jeszcze został strzałem w głowę. W sumie strzelbę można podnieść, ponieważ mam trzecią ładownicę. Znaczy uchwyt na broń. Tak to się chyba nazywa. Więc to akurat bardzo dobrze. Przeszukajmy ciało. Jakoś nie doskwiera mi nadmiar gotówki w tej chwili. <clears throat> 10 kasy. Ale szczęśliwie mamy jeszcze całą kamizelkę kuloodporną. Coż to? To jest byk? Boże, jakie...
Ale zobaczcie. Tygrys poluje na to bycze coś. Uratowaliśmy to. I mam nadzieję, że to będzie kazuar, tak to się chyba nazywało to zwierzę, którego potrzebuję. Lecz zaraz się okaże faktycznie. Nie, to był bawół, o rany. Skóra bawołu. No to zgarnijmy jeszcze od tygryska co nieco. Gdzieś on tutaj padł. Ej, hej. Przecież zabiłem go. To smutne. W takim razie musiał uciec. Nie, no na pewno oddałem celny strzał. Krew jest, tylko ciało znikło, tak? Krew jest. O, tutaj jest jeszcze więcej krwi. Czyli faktycznie mógł gdzieś uciec. Szkoda. <clears throat> Ale potwornie mi klatkuje ta gra. I nie mam pojęcia dlaczego. DirectX jest nowy. Karta graficzna bez problemu powinna to uciągnąć, zwłaszcza że wcześniej nie było żadnych problemów. Teraz nagle coś. I nie było żadnego update'u psującego grę ani nic w tym stylu. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Ale przed nagrywaniem kolejnego odcinka na 100% to sprawdzę jeszcze. W czasie renderowania poczytam. A w gorszym wypadku obniżymy troszeczkę jakość. Albo wiecie co, nie, jak to będzie tak za każdym razem skakać, to już teraz obniżmy jakość, a później poszukam <clears throat> jakiejś innej opcji. Albo wygładzanie krawędzi wyłączmy. Powinno być wpyte. Zobaczymy. Anti-aliasing. No jest, trzyma te klatki. Tak szybko pomacham? Też. Dobra. To tak zostawimy. <clears throat> Niestety. Co dalej? Dalej skaczę. O rany. Wszystko w tle wyłączone. Wszystko powinno pięknie śmigać, a tu proszę. Okej. Co to jest za roślina? Imbir. Nie chcemy imbiru. Tam, <laughs> jak daleko? Pewnie koszmarnie. Nie, już całkiem, całkiem. Idź na pola ryżowe. Idę jak nigdy w życiu. Chyba znaleźliśmy te pola ryżowe, bo tutaj jakiś wielki chroniony punkt. Tylko czy...
Willis, I'm at Barristown.
There's a shack overlooking the pond. You can see the center of the village. Don't be detected.
Nie da się zauważyć. Boże. Czemu taka misja? Stąd bym sobie wesoło postrzelał. Tam jest jakiś przeciwnik, już bym go... <laughs> Misja nieudana, tak myślałem. <coughs> Musiałem to sprawdzić, musiałem, wybaczcie. No to schodzimy w takim razie pomaluteńku i będziemy się jakoś skradać. <clears throat>
There's a shack overlooking the pond. You can see the center of the village. Don't be detected.
Wow, wow, wow. I co, już śmierć? No to znajdziemy jakąś inną, naokoło drogę. Ta gra totalnie <laughs> nie sprzyja w żaden sposób wesołym wspinaczkom i turlaniem się ze stoku.
There's a shack overlooking the pond. You can see the center of the village.
Niestety, nie dość, że musimy cały czas zwracać uwagę, czy przypadkiem ktoś, jakieś zwierzę się do nas nie zakrada, dodatkowo przeciwnicy, tak jeszcze ten element również.
Don't be detected.
Natura jest przeciwko nam w tej grze, zupełnie. Okej, op. Nie. Nie. Tędy może? Tu taki słodziaszny lejek jest, no może się udać. Jedziesz! Tak, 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 tak. Stój. Super. <clears throat> Mamy zostać niewykryci, to może schowam tą broń. Tak, nie da się. Nie, no na pewno się da, tylko ja nie wiem którym. Tam mam się udać. Natomiast ta wioska też chyba musi być przeciwko nam. Raczej nie możemy tutaj nikogo zabić. Tak mi się przynajmniej wydaje. Mam iść tam, daleko tam. Aczkolwiek sprawdźmy jeszcze tą okolicę. Shit. O, zwykły cywil. To natomiast był wróg. Co on zrobi? Goni go na ostrej. Mam zostać niewykryty, ale mogę zabijać tych złych. Ten nie wiem, czy jest nawalony, ogłuszony czymś, czy co takiego. No, ale w każdym bądź razie sprzątnęliśmy go. Dotrzyj niewykryty do punktu. Nie, no nie mam innego wyjścia. Muszę... O, fuck it. Prawie mnie zauważył. Widzieliście to, co się stało z nim? Po prostu przeskoczył. Jeżeli nie zwróciliście uwagi, to cofnijcie sobie. Tak fajnie przeleciał. Okej. Mapa wskazuje, że dokładnie tam mamy się dostać, ale rozejrzyjmy się może w tym punkcie z naszego aparatu. Czy może znajdziemy jakiegoś przeciwnika? Nie, nie ma żadnego. Dziwne i niepokojące. No, faktycznie nie ma nikogo.
Czy tam było dwóch niedobitków dosłownie? O, tam coś czerwonego widzę. To przeciwnik? Tak, tylko patrzę zupełnie w drugim kierunku. To szybciutko przebiegnijmy do tej szopy. I następnie idziemy za strzałką. Mamy helikopter. Żadnych przeciwników jak na razie. Fuck, fuck, fuck. Gdzie jest wróg? Tam chyba, za tym mostkiem, tak? Tak, mam go. Jest dwóch. Fajnie by było ich sprzątnąć i uratować tych cywili. Ale takiej możliwości nie mamy, bo misja mówi nam, że mamy być cicho. Bez sensu. <clears throat> Wow, to ci mają aż taki... Nie, ktoś tam chyba jeszcze jest. No nieważne, przejdźmy za krzak. Jedźmy sobie tędy, patatajemy, patatajemy. Dotrzyj niewykryty, no już prawie jestem. Ci szczęśliwie nie patrzą. A szkoda, bo jest ich dwóch. Jakbym się tam na samym szczycie zaczaił wesoło, spokojnie dwa headshoty czy dwa strzały w ciało ze snajperki by wyszły. No ale niestety. A tutaj? No niestety nie wiem. <laughs> Czy ktoś tu kogoś tu nie ma za rogiem. Nie, dobra. Jesteśmy już prawie, już prawie, już prawie. Tak, udało się. Jesteśmy niewykryci.
Wait until he leaves.
<clears throat>
Otherwise, he'll make chicken chow mein out of your friends.
Kurde, tylko czterech. Błagam was. Ja was proszę.
Will end up like our friends here. Is my point coming across?
To się aż prosi o taki snapshot.
See a guy in red stripes?
In the middle of a minefield?
Tego zabiją z karabinu pewnie.
Go in and extract him.
Are you nuts?
He has the transportation manifest that will lead you to Oliver Carswell. It'll be encrypted, but I'll decode it if you snap me a picture.
Oh shit, Wally.
Czy już dalej muszę być cicho?
Gotta save this guy.
Dotrzyj niewykryty, zaliczone. Co dalej? Czy mogę strzelać? Zabezpiecz teren, dobra. Gity. Gites, gites, gites. Shifcik.
Okay, Jason, let's do this.
Dobra, zabity. Czy jeszcze ktoś? Nie, teren zabezpieczony, super. Właśnie o tym mówiłem. <laughs> Niepotrzebnie psioczyłem, wystarczyło dobiec do tego punktu. Idziemy dalej. Tych było tylko dwóch, ale spróbuję znaleźć ich truchło. Jeden tutaj gdzieś. Okej. Sarmaton? Tak? Zdążyłem przeczytać? Chyba nie. O, i fajnie. Mamy teraz snajperkę, nasz karabin i strzelbę.
Czyli teraz podniesiemy sobie zamiast strzelby jeszcze... Oczywiście przeszukamy ciało i podniesiemy zamiast strzelby... Gdzie ten karabinek? AK, które jest takim karabinem pomiędzy naszym, zdaje się, spasem, tak się nazywa tamten. I hej, gdzie on upuścił tą broń? A ten drugi też miał broń na bank. Gdzieś. <laughs> Za wysoka ta trawa, o rany. <laughs> Dobra, nieważne. Ale w każdym razie nasze AK jest... Tu jest pole minowe. Boże, myśl, myśl SinPLe, przecież widziałeś to. Ale on dobiegł, hej, ej. <laughs> Dobra. Pomóżmy mu.
Agent Willis Huntley asked me to extract you. He said you could help me find one of my friends. Tell me where Oliver is.
No, I need to go to the village now. I'll tell you when we get there.
What the hell?
Obyś dożył tego momentu, kiedy dobiegniemy.
Fine, follow me.
Dużo tych wrogów?
We have to get across the field.
Kucnij, kucnij, chłopie.
Get it, shot it!
Okej.
Follow me. I know where they tossed the mines.
O, to skurczybyk.
We must reach the village.
Nie biegnij tam tak, stary, spokojnie, daj ich postrzelać. Aha. Skończyła mi się amunicja. Czyli to nie jest zaminowane, rozumiem?
We made it. My house is up that hill.
Schylmy się i jeszcze raz. Gdzie flankujesz, skurczybyku? Jeszcze jakiś wróg, gdzieś tu nawala, tam jest. Ten nasz funfel mnie przesunął, lol. <laughs> Nie, weźmy tak. Z i szukamy wrogów. Dobra, jest. <laughs> Dobra. I mamy też właśnie AK. Wspomniane. Także świetnie się składa, bo tu wszyscy z AK chodzą. Przeładuję teraz szybko. Wow, nie tak prędko, stary. Gdzieś ty? Ja jeszcze się podpaliłem. No tylko ja tak potrafię. Ej, był tu. <laughs> Co jest? Oszukał mnie. Dobra, strzał w głowę. Grenades! What the f...
Ha, opatrzymy się w ten sposób. I zrobię sobie medykamenty. Why not? Wykonanie przedmiotu i jeszcze tam 9 miałem dostępnych, także cieszy mnie to maksymalnie. Wykonaj, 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 wykonaj. Proste. Nie ma to jak przygotować się. A, jeszcze zobaczmy umiejętności, bo wydaje mi się... Nie, potrzebuję jeszcze kupić... Ruszę się szybciej, to nie. To potrzebuję jeszcze wykupić jedną kamizelkę kuloodporną. To tym na pewno się zajmiemy, gdy <clears throat> tylko zbiorę 200 kasy. Ognioodporny, mistrz slalomu, seryjna eliminacja. A to co to jest? O, zaawansowana pierwsza pomoc. A, zabierzmy ją. Czemu nie? I ten jeden punkcik zostawię sobie.
We are almost at the top of the hill.
No już, spoko, nie chwal się teraz. Ten pierwszy punkcik sobie... A, on pobiegł tam. Głupcze ty. Jeszcze dwóch. Jeszcze jeden. Gdzieś tutaj jest.
I will get the documents.
Okej.
Keep watch.
Przeszukajmy ciała. On trochę za szybko biegnie. Ej, gro, zwolnij. Chciałem sobie przeszukać ciała, ziomuś. A ty tak zapierdzielasz. O, lekarstwo. Szkoda, że zrobiłem je przed chwilą. Co jeszcze tutaj mamy?
Bastards, they robbed me.
Kolejne lekarstwo. Trochę min. Mam nadzieję, że nie wybuchną. Nie. No dobra, i co ten koleś tutaj kmini?
Guard me while I search.
Stań na straży.
Hurry up. I cannot find the documents. Keep them busy.
No to szybciej, gościu. Gdzie są przeciwnicy? O, tam ktoś nabiega, wesoło. <laughs> Nie trafiłem? Niemożliwe. Z czego ten koleś jest ulepiony? <laughs> Dopiero strzelbą. O nie. <laughs> Ale fajnie, bo tutaj są leki. Myślałem, że on już pobiegł gdzieś w ogóle. Teraz nie mam amunicji. Sorry, ziom, nie masz może amunicji? O, właśnie. No, będzie wbiegał. Widziałem cię na minimapie. Ale mi przypieprzył.
Przeładowanie. Teraz nie tej broni, facet. Nie tej broni. A, jest, zabiję go tak. <laughs> Też działa.
Oh, my thing. What a mess.
Jeszcze ich więcej jest.
Protect me.
Gdzie mój karabin? Tutaj. <clears throat> Amunicja się szczęśliwie odnowiła. I teraz jeden. A ten co on tu robi? Okej, jeszcze dwóch. O, tu już jest. <laughs> Jest ściągnięty. I jeszcze jeden. Tutaj się ukrywa. To mi się celowniczek zakurzył. Dobra. <laughs> Co teraz? Już podniosłeś? Czy jeszcze kolejna fala? Jeszcze biegną. Na pełnej ostrej. Tu. Dobra. 3, 2, 1. Ostrzał cię. O, co to było? To było niemiłe. To chodź. Jeszcze tu. I jeszcze jeden z tej strony gdzieś. Ringo, mogłeś odejść na chwilę. Na chwileczkę tylko. Na małą sekundę. Widziałeś, że granat poleciał. <clears throat> Pechowo, czyli musimy jeszcze osłaniać naszego funfla. Szkoda, że nie można złapać granatu i go odrzucić. Od nowa. Tak myślałem. Dobra, mamy dwa karabiny. Czy mógłbym zmienić ich kolejność?
Guard me while I search.
Nie bardzo chyba.
Hurry up!
Przeładuję ten sprzęt.
I cannot find the documents. Keep them busy.
Dobra. A, ten też wymaga przeładunku. No i kasujemy.
Fuck me!
<laughs> Centralnie nad jego głową. O nie. Teraz. Tak. Tak. Ktoś jeszcze chętny?
They threw everything on the floor.
Tam jakiś koleś będzie biegł. To ten z shotgunem. Tu natomiast dwóch. Wystrzelałem całą amunicję. Ale przywitajmy ich może. Co się stało? Boże, nie zauważyłem go, ale <laughs> nie wiedziałem dlaczego. Jak mnie przesunął dziwnie. W jakiś dziwny sposób. Kurde, kurde, stoimy w tym miejscu. A i to wszystko przez ciebie, Dingo, Ringo, czy jak ty tam się nazywasz. Jakbyś wtedy nie zginął, to by już było po misji.
Hey, guard me while I search.
Jeszcze raz. <clears throat> Pierwsza dwójka stąd. Dobra. Jeszcze jeden, tak? <laughs> Okej. Gdzie on jest? Gdzieś się skitrał. Typu. No tak, ciesz się, ciesz. O, dobra. Mam cię. Teraz z tej strony.
They threw everything on the floor.
Jest. Ten jest nieziemsko szybki. <laughs> Zabity. Teraz chwytamy kałasza. Gdzie jest kałasz? Kałasz. Kałasz brachu. Dobra. Nie ma takiego strzelania. Jeszcze jeden. Dobra. <laughs> Bierzemy amunicję, przeładowanie.
Oh my jeez, what a mess. Protect me! I'm still looking!
I ich są tysiące w tym momencie. Tam jeden. Drugi tu już będzie gdzieś. Przeładujmy w tym czasie. Ten wbiega. Jeszcze jeden. No dajesz, dajesz.
All right. You want to be playing hide and seek?
Aj, spóźnię się o sekundę. Przeładowanie. I wiecie co? Tak teraz pomyślałem, załóżmy tutaj miny. Gdzie one są? Aj, zużyłem medykament. Dobra, nieważne. Kij z minami. Fuck. Dobra, ten mnie prawie zaskoczył. Ty gościu. Amunicja mi potrzebna. Amunicja. Tam jeszcze... A, mogłem tego użyć wcześniej. Jeden kolej został, czyli fajnie by było pozbierać sobie amunicję z kałacha, do kałacha. Okej, sprzątnięty, lecz brak jakichkolwiek pocisków się kłania. Weź dokumenty. O, czy to była ostatnia fala?
Come here.
<laughs> Szczęśliwie dla nas.
Okay, come in. Pardon the mess. I found it.
Dawaj dokumenty i spierdzielamy stąd.
I found the transportation manifest.
Great, finally. I'll take a picture of it for Willis.
Tak, strzel fotę. Tylko pierwszej strony?
Willis, you got the picture?
The pirates use codes Neanderthals can read. Oliver's being transported on the old road.
Jakieś baterie zgarnęliśmy. Tutaj mamy apteczkę
I've set the decrypted coordinates.
Good! I'm on my way!
i amunicja. Super. Człowiek zwany Hojtem, misja zaliczona. Gdzie teraz nas wyśle minimapa? Prześlij konwój. Może być ciekawie, gdzie ten konwój będzie się poruszał? No, mapko. W tym miejscu. Więc tak, skoczymy sobie tutaj.